Pamiętacie protesty rolników jeszcze przed wyborami na wiosnę tego roku? Rolników, którzy protestowali przeciwko cenom związanym z wprowadzaniem ETS 2 na rynek europejski, czyli ograniczeń związanych z emisją, czy kosztów ewentualnie ponoszonych z powodu emisji CO2, również z powodu sprowadzania importu żywności z państwa objętego aktualnie konfliktem z innym państwem. Pamiętacie, że Komisja Europejska, Unia Europejska wycofała się z pewnych zapisów ETS2 dotyczących rolnictwa? No więc chciałem Was poinformować, że nie wycofała się i tak naprawdę nigdy się nie wycofała. Pani von der Leyen ogłosiła, że będzie ETS2 w rolnictwie, będą rolnicy ponosić koszta prowadzenia swojego biznesu, bo to dzisiaj są najczęściej biznesy, biznesu jednak niezwykle ważnego, ponieważ biznesu, który ma na celu wyżywienie nas tutaj w tym miejscu świata, w Europie, w Polsce zwłaszcza. Zwłaszcza, że Polska jest bardzo dużym producentem żywności. Polscy rolnicy, przedsiębiorcy produkują żywność wysokiej jakości, którą sprzedają na cały świat. I to stoi, że tak powiem, ością w gardle wielu różnym środowiskom. Ale musicie zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz, o której będę powtarzał, o której będę mówił, jak mi kotek pozwoli, o której będę mówił ciągle, dopóki mówić będę mógł, ale zawsze kiedy o tym mówię, to zasięgi mi spadają. W normalnych warunkach mam wyświetleń kilkaset na godzinę, nieraz kilka tysięcy, jak jest jakiś dobry film, a na przykład kiedy mówię o takich sprawach, to mam kilkadziesiąt, prawda? I to moim zdaniem nie jest przypadek, ale będę mówił, czemu mnie gryziesz? Ale będę o tym mówił, ponieważ o tym mówić trzeba. Musimy zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Produkcja żywności jest dla ludzi czymś podstawowym. Bez jedzenia nie da się żyć. Produkcja żywności w miejscu, w którym żyjemy, jest jeszcze ważniejsza, ponieważ daje nam pewną niezależność egzystencjonalną. Po prostu produkując żywność tu, gdzie mieszkamy, możemy przytrzymać bardzo dużo. Różne różne kryzysy światowe. Jeżeli możemy wyprodukować żywność tutaj, gdzie żyjemy, łatwo ją dystrybuować, możemy różne regulacje wprowadzać. My jesteśmy tym, co rozdaje karty. Natomiast jeżeli będziemy uzależnieni od żywności, od na przykład innych państw albo żywności produkowanej poza Unią Europejską, poza Europą, albo przez wielkie międzynarodowe korporacje, wtedy tracimy jakąkolwiek suwerenność, ponieważ możemy żyć bez samochodu, możemy żyć bez roweru, nawet bez prądu możemy żyć, ale bez jedzenia żyć się nie da. Nie wrócimy do czasów polowania, zbieractwa, bo to jest niemożliwe. Jest nas za dużo i nie potrafimy już tego robić po prostu. I chcę, żebyście zrozumieli, że tu właśnie o to chodzi. Powstała taka komisja teraz, takie konsultacje społeczne przy Komisji Europejskiej, to we wrześniu miało miejsce, gdzie zjechały się różne organizacje takie pozarządowe niby to, jakieś związki zawodowe rolników, jakieś zrzeszenie agroturystyki, czyli tych przedsiębiorców związanych z agroturystyką. I okazuje się tak, jak wpiszecie w Google, bo czasem mnie o źródła pytacie, ale to naprawdę wystarczy, że wpiszecie w Google ETS rolnictwo, to wam wyskoczy to na pierwszych kilku pozycjach. Te rzeczy to są dostępne i wiadomo, że to jest. I te organizacje zastanawiają się, w jaki sposób, w jakim zakresie wprowadzić to ETS2 do rolnictwa, żeby i planetę ratować, i żeby jakoś dało się żyć. No i ja się teraz zastanawiam, wyobraźcie sobie, prowadzicie taki biznes, nie, agroturystykę, albo prowadzicie gospodarstwo rolne, powołujecie jakieś zrzeszenie, jakąś organizację, która jedzie i dyskutuje, jak ograniczyć wasze przychody. Zrozumcie jedną rzecz. Organizacje tego typu, organizacje pozarządowe, tak jak w Polsce na przykład Rafał Trzaskowski finansuje Ostatnie Pokolenie, czy Grupa Granica, to są organizacje finansowane przez rząd po to, żeby stwarzać pozór jakiejś opozycji, żeby się z nimi dogadywać. Ale co to za organizacja pozarządowa, która bierze pieniądze od rządu? Organizacja pozarządowa to jest organizacja niezależna od rządu. To jest organizacja, która powstała pomimo rządu, żeby właśnie być przeciwwagą dla rządu, dla pomysłów rządu na ograniczenie nam wolności, bo każdy rząd prędzej czy później ma takie zapędy. Mamy do czynienia z sytuacją, w której pani von der Leyen, wybrana przez większość europosłów, którzy to europosłowie zostali wybrani przez swoich obywateli, to tak a propos czym jest demokracja, wybrali panią von der Leyen, która obiecała przed wyborami, że nie będzie tego ETS2, czy tam pewnych jego zapisów w rolnictwie, po czym kiedy te wybory już wygrali i kiedy została po raz kolejny przewodniczącym tej Komisji Europejskiej, powiedziała, że jednak nie, że to nieprawda, że ona w zasadzie to kłamała, a co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie, ponieważ jestem już na kolejnych 5 lat tą przewodniczącą tej komisji, więc będę dalej was okradać, będę dalej was oszukiwać i będę wam dalej patrzeć w oczy i mówić będę wam, że to wszystko robię dla dobra planety, dla ratowania planety, a to, że czerpię z tego zyski, tak jak z preparatów wprowadzanych sobie pod skórę ona i jej mąż czerpali, to już jest inna sprawa zupełnie, prawda? Ja sobie to będę robić, ale wam, robaczkom, będę ciskać kity. Zrozumcie jedną rzecz.
którąś z kolei zresztą, że tam nie siedzą idioci. Jeżeli to przyjmiecie do wiadomości, jeżeli zrozumiecie, że nie chodzi o żadne ratowanie planety, nie chodzi o żadne dobro w najmniejszym stopniu, chodzi o władzę. Wyobraźcie sobie, że w Europie nie ma rolnictwa. A jeszcze jedna rzecz. Pani von der Leyen ogłosiła, że każdy, kto będzie chciał zlikwidować gospodarstwo rolne, będzie miał dopłatę. I niech mi ktoś powie, jaki interes ma Unia Europejska w tym, żeby dopłacać do likwidacji rolnictwa. Ma to zapewnić bezpieczeństwo, ma to ratować planetę, ale to by miało sens, ratowanie planety, gdyby to w ogóle miało jakikolwiek sens, to ratowanie planety, że likwidujemy rolnictwo i oduczamy się jeść. Oduczamy się spożywać produktów różnego rodzaju, ponieważ jeżeli nie będzie to produkowane w Europie, to będzie to produkowane w innym miejscu na świecie, a przecież planeta jest jedną całością. Nie postawimy bariery, wielkiego muru, który będzie oddzielał Europę, Unię Europejską od reszty świata. Także jaki to ma sens? Sens ma jeden. Tam są interesy. Kto rządzi? Ja niedawno mówiłem o takim opowiadaniu Xi Liu, Chi Xi Liu chyba ten chiński pisarz. Różne odmiany jego nazwiska słyszałem, więc ja będę mówił Chi Xi Liu. Dla dobra ludzkości, taki tytuł tego opowiadania. No właśnie, tam właśnie o tym była mowa, że tak naprawdę ktoś przejął wszystko, wodę, powietrze, ziemię, żywność, wszystko przejął i miał pełną kontrolę nad ludźmi. Jeden człowiek na całym świecie. I tak naprawdę o to chodzi. Jeżeli nie będziemy mogli produkować żywności w Europie, jeżeli będziemy uzależnieni na przykład od Ameryki Południowej, ewentualnie od naszych sąsiadów, ja nawet nie wiem, czy mogę mówić teraz nazwy tego kraju, te algorytmy są straszne i strasznie mi dają ostatnio popalić, naprawdę, uwierzcie mi. To będziemy całkowicie zależni. Jak pójdziemy protestować, jak postawimy się Komisji Europejskiej, jak postawimy się Unii Europejskiej, skoro ona w każdej chwili będzie mogła zablokować nam dostawę żywności do sklepów. To jest jeden wariant. I chodzi też oczywiście o zyski, bo tę żywność będą produkować wielkie koncerny międzynarodowe. Żywność wątpliwej jakości, bo jeżeli ktoś jest monopolistą, nie ma konkurencji, mówiąc inaczej, to nie musi dbać o jakość, więc będziemy spożywać żywność z różnymi dziwnymi substancjami, które niekoniecznie będą działać dla naszego zdrowia, a na przykład musicie wiedzieć, że wiele firm produkujących żywność przejmują koncerny farmaceutyczne, wykupują. A ciekawe dlaczego? A może dlatego, żeby na przykład podawać pewne substancje, które będą wywoływać konkretne objawy, na które to objawy musimy zażywać konkretne leki.
Na przykład. Jeżeli nie ma konkurencji, jeżeli nie możemy dzisiaj sobie bez zarejestrowania, chyba to od września czy od października wejdzie w życie, mieć jednej kurki, żeby sobie ją skonsumować na obiad, bez rejestracji jako rolnik po prostu, no to pytanie, gdzie my jesteśmy już w tym momencie. Kiedy przestaniemy produkować żywność nie tylko w Polsce, w Europie, będziemy całkowicie zależni od producentów międzynarodowych żywności. Będziemy niewolnikami. Już się mówi o wodzie, o tym, jakby to powiedzieć, ochronie wody pitnej, czyli wchodzimy w system taki jak ETS2 związany z powietrzem, z ochroną planety. Wchodzimy teraz w wodę. Też będą opłaty, będą ceny za zużycie, limity. Już w Polsce też te limity mają być, już takie pomysły są. I następnym pomysłem jest przejęcie wody przez wielkie korporacje. Międzynarodowe korporacje, które będą właścicielami wody na ziemi, czyli czegoś, czego właścicielami nie powinien być nikt, moim zdaniem, poza ludźmi, ponieważ woda jest egzystencjalnie dla nas najważniejsza, w 60% mniej więcej składamy się z wody. Nikt nie powinien mieć prawa przejmowania komercyjnego wody pitnej dla ludzi. Może sobie ktoś kupić jezioro, nie mam z tym problemu żadnego, jestem wolnościowcem. Ale woda pitna powinna być absolutnie dostępna dla wszystkich, za którą powinniśmy płacić tyle, ile trzeba, żeby ją uzdatnić, doprowadzić do nas, prawda? Czyli tak jak jest teraz mniej więcej. I to jest kolejny pomysł. Jeżeli nie będziemy produkować żywności tu w Europie, jeżeli woda nie będzie do nas należeć, to kim my będziemy? Przepraszam. Tak. I chciałem się na koniec zwrócić jeszcze do ludzi, którzy naprawdę w to wierzą, w tą planetę zagrożoną, bo to przez was, moi drodzy widzowie. Jeżeli popieracie to, jeżeli głosujecie na Unię Europejską, bo wierzycie, że to jest projekt wolnościowy, to przez was to wszystko się dzieje. Bo zrozumcie też jedną rzecz, że jeżeli już będziemy zależni od żywności produkowanej gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, za oceanem, jeżeli tą żywność będzie dystrybuować jakaś komisja, jakieś ciało polityczne w Unii Europejskiej, to już nic nie powstrzyma tej bandy bolszewików przed wprowadzeniem traktatu z Ventotene Spinellego, czyli stworzenie jednego państwa, bo chcesz jeść, musisz się zgodzić na wszystko. I to niestety przez was, przez to, że uwierzyliście w to, że ktoś chce czynić dla was dobro, ktoś, kto was nie zna, ktoś, kto was na oczy nie widział, uwierzyliście, że ten ktoś chce robić coś dla was.
I na niego zagłosowaliście. Nie zagłosowaliście na kogoś, kto powiedział, my nie chcemy za was decydować, chcemy, żebyście sami za siebie decydowali. Zagłosowaliście na kogoś, kto powiedział wam, że on idzie do władzy po to, żeby czynić dobro na cholernej ziemi. I czyni dobro dla siebie, dla najbliższej rodziny i dobro dla wielkich międzynarodowych interesów, ale nie dla was. Dla was i dla mnie, dla nas będzie to niewolnictwo, nowy feudalizm XXI wieku. Będziemy na smyczy i to z elektryczną obrożą, bo nie zjemy nic, nie wypijemy wody, jeżeli nie będziemy grzeczni. A gwarantuję wam, że następnym krokiem będzie podniesienie tak wysoko cen, żeby nas było tylko stać na mieszkanie, na kupno jedzenia, picia, na robienie siku i robienie kupy. Ewentualnie dla niektórych będzie jeszcze można sobie wynająć raz na jakiś czas samochód z aplikacji, oczywiście nie nasz, żeby gdzieś się przejechać. Bo dalej idzie sztuczna inteligencja, robotyka. Wczoraj nagrałem film, polecam. I pamiętajcie, że to się nie stało samo z siebie. Ktoś za to odpowiada, ktoś odpowiada za to, kto wygrał wybory do Europarlamentu i ktoś odpowiada za to, dlaczego pani von der Leyen i dlaczego Niemcy w ogóle przejęły kontrolę nad Unią Europejską. Bo pamiętajmy, że za to wszystko przede wszystkim odpowiedzialne są Niemcy i to Macron niedawno powiedział, że Niemcy przejęły Unię Europejską. Chyba tyle. Więc trzymajmy się mocno. Wierzmy w to, że nastąpi coś, bo zaczynają się kraje wyłamywać, na przykład Słowacja, Węgry, jeśli chodzi o właśnie wprowadzanie tego ETS. Liczmy na to, że się powyłamują niektóre kraje i liczmy na to, że Unia się rozpadnie. Uwierzcie mi, przeczytajcie sobie książkę Kiedy opadły maski. Unia Europejska nie jest żadnym dobrodziejstwem. Unia Europejska jest naszym przekleństwem. Mit, że my funkcjonujemy tu dobrze, bo granice otwarte, bo handel, jest mitem. Oczywiście, że my rozwijamy się lepiej dzięki temu, że granice są otwarte. Ale po drugiej stronie są rzeczy dużo gorsze. Te rzeczy z otwarciem granic, ze zniesieniem tych barier różnych celnych, to jest takie argumenty typu zaciemnienie całej rzeczywistości. Sporo firm się rzeczywiście dorobiło, ale niestety po drugiej stronie jest utrata, całkowita utrata wolności, suwerenności. Powrót właśnie do feudalizmu. I bardzo by mi się marzył taki projekt Europy właśnie bez granic, bez ceł i nic więcej. Nie? I handlujmy sobie i sobie radźmy, ale tego nie ma. Tego tak naprawdę nigdy nie było do końca, bo zawsze były jakieś podostrzenia, zawsze ktoś miał większe prawa, ktoś miał mniejsze prawa.
A korzystały na tym głównie Niemcy. I podejrzewam, że no ja taki tutaj mały youtuber niewiele mogę zrobić, ale przynajmniej mam nadzieję, że kogoś przekonam. Mam nadzieję, że wy nabierzecie więcej odwagi, bo ja o tym ostatnio też często mówię. Rozmawiajcie z ludźmi, tłumaczcie, nie bójcie się, nie bójcie się mówić, bo tak naprawdę tylko to nam jeszcze zostało. Jeżeli będziemy o tym mówić, to może coś w dłuższej perspektywie zdziałamy, może dzieci wasze, bo ja dzieci nie mam, może coś zdziałamy, bo jeżeli będzie tak jak jest, to zostaniemy wiecie gdzie. No. To dobrego tygodnia życzę. Trzymajcie się, cześć.